No rozpędź się tam, córeczko.
Ja powolutku, bo cały czas jeszcze nie skończyłem.
Już pojechał.
Dobra, to ja też pojadę.
Dobra. Tylko skręcaj takimi łagodnymi ruchami, ok? No jedź, jedź, żebyś nam nie odjechała za bardzo. A kuku.
Tati, pojechać już?
Tak, jedź sobie.
Ty, ona zasuwa, że nie można dogonić. Ty tak zasuwasz, że ciebie nie można dogonić.
Co?
Ty tak zasuwasz, że cię nie można dogonić.
Prawie takiego pana potrąciłam tego instruktora z dzieckiem.
No to trzeba szerokim łukiem omijać, nie podjeżdżać pod narty.
Nie, ja tak szybko ominęłam. Ja tak.